Witam serdecznie o poranku. Oto z tego pięknego miejsca, jakim jest las. Na mojej miejscówce jestem jako pierwszy, więc są szanse, żeby znaleźć jakieś grzyby. Dobra, przebieram się i idziemy. Zestaw grzybiarza gotowy. Pamiętajcie, moi drodzy, wiaderko musi być wilgotne. Grzyb lubi wilgoć, ciągnie do wilgoci. Żeby nie mieć mokrych butów ani skarpet i dłużej siedzieć w lesie, fajnie wziąć ze sobą kalosze. Zestaw grzybiarza przygotowany. Wilgotne wiaderko, kaloszaki ubrane i pora w las. Na miejscówce jestem pierwszy, więc są szanse, że będą obfite zbiory. A i pamiętajcie, moi drodzy, w lesie nie stajemy gdzie chcemy. Stajemy w miejscach wyznaczonych do tego. Ja raz stanąłem sobie obok takiego szlabanu, myśląc, że przecież <laughs> nie tarasuję drogi, bo stałem gdzieś tak obok. Nie w tym miejscu, ale w innym. Stałem gdzieś tak obok. No i jakie moje zdziwienie było, jak dostałem karteczkę. Wróciłem z grzybów, oczywiście wkurzony, bo grzybów nie było. I dostałem karteczkę, zastałem karteczkę za szybą, gdzie było wezwanie do nadleśnictwa. Ale tam mili panowie leśnicy, porozmawialiśmy, pośmialiśmy się. No i jakiś tam mandat był łagodniejszy. Więc pamiętajmy, stajemy w miejscach wyznaczonych do tego, bo inaczej mandacik będzie. Zaczynamy grzybobranie. Godzina 7:47, 586 kroków. Zobaczymy, jak będzie na koniec. A jestem tutaj w lesie z tego względu, że mój słoik na suszone grzyby zrobił się już pusty. A fajnie się złożyło, że zrobił się pusty, jak jest akurat pora na grzybobranie. Więc do lasu, żeby napełnić słoik.
Takie grzyby do sosu przy niedzielnym obiedzie smakują wyśmienicie. Więc ja jestem tu po to, żeby ich nazbierać jak najwięcej. Mamy 8:18, 2000 kroków już za mną. Czyli nie ma dużo tych grzybów. Poprzednio znalazłem dwa takie małe, ale na tych nie brałem, bo to bez sensu. A ten jakiś taki sensowny. Tylko teraz pytanie, będzie ich więcej, czy nie? No ale dobra, wezmę go. Oby ich było więcej, bo z jednym to wstyd wracać. Mokre wiadro coś tam przyciąga te grzyby, ale niewiele tego na chwilę obecną. Jeszcze się tam coś rozejrzę, bo to nigdy nie wiadomo. Jak już się znajdzie grzyba, to trzeba popatrzeć dookoła, bo one lubią rodzinami występować. Ale coś tam moje oczy dojrzały. Też to widzicie? Tam coś jest. Idziemy zobaczyć. No panie. Panie dobrodzieju. <laughs> O, dziękuję ci, panie. Toż to prawdziwek. Zobaczcie. Jaki piękny. Pierwszy w tym sezonie. No nic. Trzeba go zabrać. Prawdziwki do sosu mniami. Nie wiem, jedni mówią wyrywać, drudzy nie. Zaraz to obskubię. Ale jak już tu jestem, zobaczcie, jaki piękny grzybek. Zobaczcie, co to za cudo. Nie jest to największy grzyb, ale moim zdaniem jest piękny. Ususzony do sosu. Pychota. Ten grzyb już mi zrobił dzień. Co prawda jest dopiero drugi, ale jeszcze się rozejrzę. Ja pitole, patrzcie to. Drugi. Tu jeszcze coś leży. Może wlazłem w niego. Kurde. Ale jaja. <laughs> Ty, co to ten? A, ten jest żarty, to ktoś go już ten. Ale ten? O kurde. Już kiedyś prawdziwka znaleźć, to to kurde było cud malina. Teraz zobaczcie. Drugi mały bąbelek. Ja już jestem spełniony. Co prawda trzy grzyby w wiaderku, ale w tym dwa prawdziwki. Więc już mam uśmiech na twarzy. Szukam dalej.
No, Holender, nie wiem, co się dzieje. Te grzyby już się wywracają, czy co? Czy ktoś go kopnął? Kolejny prawdziwek. Ech, zżarty. Kurde. Ale jaki ładny. Ej, zaraz go zobaczę. Obadam go nożem. Ale tam leży następny grzybek. Chyba też prawdziwek. Dobra. Badamy go nożem. Słabo. Dlatego on tu pewnie leży. Dobra, zobaczmy tego drugiego. No. Ten już lepszy, ale ślimak jeszcze na nim siedzi. Do widzenia, panie ślimak. Szukaj szczęścia gdzie indziej. O. Ha! Super. No jeszcze go tu trochę... O, Holender, drugi lokator. Rodzina ślimaków na nim siedziała, patrzcie. Teraz jeszcze się trzeba rozejrzeć. Od razu zerwę tego liścia. Dobra, ja go zrywam. Widzicie tam jeszcze jakieś grzyby? Być może ja zezowaty. Jakiś zes na pewno jest. Patrzcie uważnie. Jakby co, to krzyczcie. Oficjalnie czwarty grzyb w wiaderku. Trzeci prawdziwek. Nie, to nie jest chyba prawdziwek, czy jest? Moi drodzy, to jest prawdziwek, czy nie? Te prawdziwki to takie białe mają tutaj, o. Takie. A ten ma takie żółte. Ale wygląda jak prawdziwek. Nieopodal znalazłem miejsce koszenia. Zobaczcie na to, tu ktoś nieźle się nakosił. Holender. Szkoda, że nie ja. Nie tylko ja tutaj chodzę po tym lesie. Wyglądają na świeże. Jeleń, sarna? A wy jak uważacie? Co to za ślady? Czego to są ślady?
A tutaj już trochę starsze ślady. Musiało być to jakieś stado. No, widok fajny. Z góry mieli na co patrzeć. A starsze z tego względu, że już tutaj dotarły żuczki. I już się tym zajmują. Tam jeszcze żuczków nie było. Chodzę po lesie, nagrywam guano. Przecież to miało być o grzybach, cholera. Dobra, wracamy do tematu. Grzyby. Tu jest jakiś niejadalny. A może, jak to mówią niektórzy, jadalny tylko raz. No nie, no wyzbierają mi grzyby. Cholera, tam są. Grzyby mi wyzbierają. No nic. Idę w innym kierunku. Czyli tam. Tu coś jest, ale czy one są dobre? No są dobre, ale te są trochę zdechłe. Miodówki, maślaki. Tam też widzę jednego, zobaczcie, patrzcie na to. Jest. Jest. Uhuhu. Tu jest ich trochę sporo. Tu, tu i tam. I tam. Resztę zostawiam. Strasznie się kleją. To są maślaki, kurczę, tam wziąłem tylko tych parę większych. A resztę to tam dla innego grzybiarza. Tutaj taki przesuszony asior sobie rośnie. Zobaczymy. Zżarty do szpiku kości. No nic. Słabo. Hopsa. No i bierzemy do wiadra. O, chociaż strasznie brudzą ręce. No nie mogę się oprzeć. Ten jest całkiem ładny.
Ładny, co nie? Najlepiej od razu je, jak są jeszcze wilgotne, oczyścić, bo później jak one już się przyschną lekko, to jest większy problem z czyszczeniem tych grzybów. No i mamy pierwszego podgrzybka w końcu, bo już myślałem, że tych podgrzybków nie będzie. Jeszcze żadnego zajączka też nie znalazłem. No ale dobra, bierzemy do suszenia. Bardzo ładny. Trochę obżarty, ale ładny. No, niestety nie był ten grzybek taki ładny, jakby człowiek chciał, ale wziąłem go do suszenia. Trochę robaczywy był. W tej części lasu to jeszcze nie byłem. Dobrze, że są telefony z GPS-ami. Chociaż jakby się człowiek zgubił, tutaj trochę wyżej jest droga. A każda jakaś utwardzona droga prowadzi dokądś, do wyjścia. W Polsce nie ma takich lasów, że tydzień by człowiek szedł drogą i by z tego lasu nie wyszedł. Tutaj jak sobie wejdziemy na taką drogę, ścieżkę utwardzoną i będziemy nią szli, to wyjdziemy z lasu. Spójrzcie, jak tutaj ładnie sobie grzyby rosną na powalonym konarze. Już ponad 2 godziny, 5000 kroków za mną. A efekt słaby. Coś tam jest, ale to jeszcze nie jest jakiś mega, mega wysyp grzybów. Tutaj się musiał już pomału zacząć zbierać w kierunku domu, w kierunku auta. Na 2 godziny to naprawdę nie jest dużo. 2 godziny za mną chodzenia po lesie i efekt, no grzyby są, nie można powiedzieć, że ich nie ma, ale jakiegoś grubego mega wysypu grzybobrania to jeszcze nie ma, to jeszcze trzeba trochę poczekać. Nie wiem, może za 2 tygodnie jeszcze raz tutaj odwiedzę te lasy. Chodząc, gadając do kamery, to na pewno zwiększam szanse szukania grzybów.
Właśnie jestem na etapie i do tego potrzebne są kalosze. Móc się przeprawiać. To są opieńki? Czy to są opieńki? Tak. To są opieńki. Mniami. Ale tam jest ich, patrzcie. Wow. Zobaczcie. Chyba to są opieńki. Kurczę, one takie kropkowate powinny być na górze. Czy to są opieńki? Nie wiem sam. Wyglądam jak opieńki. Ale dla pewności zostawię je tutaj. No i potoczek pokonany. W zwykłych butach to by już miał mokre skarpety. A kalosze się przydają. Dobra, idę dalej. Szukać, szukać. Zobaczyłem tego grzyba. Podszedłem, no ale niestety kapeć, zdechlak. A cofając się, piękny, ładny podgrzybek, zobaczcie. Proszę spojrzeć. No i bierzemy go, kurczę, o taki podgrzybeczki uwielbiam. Tutaj, zobaczcie. Ślimak już się nim zajął, zaraz eksmisja ślimaka i do wiaderka. Ale żem sobie wybrał drogę. Przecież to normalnie to nie widać tego wzniesienia. Kamera tego nie odda, ale mega pion. Jest szansa, że nikt tędy nie szedł i będą jakieś grzyby. Jestem na szczycie. W dół wygląda tak. A tu te trawy. Nie lubię tych traw, bo w tych trawach siedzą te latające kleszcze. Raz wlazłem w taką gęstwinę właśnie. Raz wlazłem w taką gęstwinę takich traw. To normalnie... O, może bardziej w takich. To normalnie jak one wyleciały, one jak się wbiją, to ciężko je usunąć później. Nie wiem, jakieś kolce mają w sobie chyba. No niestety, podejście pod szczyt grzybów przyniosło zero.
O ty mały cwaniaczku. Ciekawe, gdzie idziesz. Już jestem na wyjściu z lasu. Mamy godzinę 12:20 i 13 tysięcy kroków. Czas mi się trochę wydłużył, bo oczywiście prawie podszedłem pod dom, zapominając o tym, że samochód zostawiłem w lesie. Ale dodatkowo znalazłem jeszcze jednego podgrzybka i dwa koźlaki. Przyjeżdżając, byłem tu sam. A tu samochodów tyle jak na wycieczce klasowej. Grzyby pokrojone. No dosyć sporo wyszło ich. 5 tacek, a w wiadrze 5-litrowym to tam połowa było. No ale będzie co do zupy dawać. Po wysuszeniu grzyby w słoiku prezentują się tak. Było pół wiaderka, a jest niecałe pół słoika, więc jeszcze kilka wypadów do lasu mnie czeka, abym uzbierał cały słoik. Jest to słoik 3-litrowy albo 4-litrowy. A z góry wygląda to tak.